Subaru życzy zawsze bezpiecznego docierania do celu.
Zaczynamy od listu pana Daniela, który jest krakowskim motorniczym. Napisał do nas list, w którym błaga nas, żebyśmy chociaż kilka sekund poświęcili na przypomnienie kierowcom zasady ruchu na skrzyżowaniu w towarzystwie tramwajów. Faktycznie jest tak źle?
No całkiem dobrze nie jest, tak jak z wieloma innymi problemami w ruchu drogowym. No nie wszyscy rozumieją zasady pierwszeństwa. Niektórzy też próbują jechać na siłę. No ale tramwaje troszkę ostudzają tę wybujałą czasami chęć niektórych kierowców, no bo są duże i mają silne dzwonki.
No tutaj kierowca tego małego samochodziku no nie postępuje zbyt mądrze. Tramwaj chce skręcić, a kierowca jedzie jak gdyby nigdy nic. No na miejscu pana Daniela to ja bym dzwoniła dzwonkiem.
Co najmniej, co najmniej należałaby się mocna połajanka temu kierowcy. No to będzie taka psychologia tłumu, bo ten przed chwileczką przejechał i on też jeszcze, a, przejadę. Nie zastanawia się nad zasadami pierwszeństwa, nie zastanawia się nad tym, że tramwaj, no tramwaj chyba coś więcej w tym ruchu może i powinien, jedzie na bezczelnego. Fatalnie. No właśnie ten program ma przypomnieć Państwu właściwe zasady pierwszeństwa przejazdu. Zaczniemy realizować prośbę naszego motorniczego od skrzyżowania pod tak zwaną bagatelą. Co tutaj mamy? Mamy drogę z pierwszeństwem i drogę podporządkowaną, którą jest Karmelicka. Czyli przypominamy, tramwaj skręcający z Dunajewskiego w prawo ma pierwszeństwo, ponieważ nie ma tu sygnalizacji świetlnej. Tramwaj, mimo że skręca bądź to od Wawelu, bądź to od Basztowej, jeżeli jest na tym ciągu Dunajewskiego-Staszewskiego, ma pierwszeństwo. I tak jest w takim przypadku. Za chwileczkę będzie kolejne skrzyżowanie pod Filharmonią. Tam pierwszeństwo jest odwrócone, ale to tylko na tym rzecz polega, że akurat Zwierzyniecka ma pierwszeństwo, a Staszewskiego jest podporządkowane. Natomiast według tych samych zasad. Jesteśmy pod Filharmonią. No i tutaj uwaga, bo ten ciąg wzdłuż plant nie ma już pierwszeństwa. Koniec tego pierwszeństwa, ustąp pierwszeństwa, jak widzimy. No ale tramwaj, który by skręcał, akurat pojechał w lewo. Gdyby skręcał w prawo, musiałbym mu ustąpić pierwszeństwa, bo jesteśmy na tych samych prawach. A teraz musicie rozejrzeć, czy ktoś nie jedzie drogą z pierwszeństwem. Wszystkie pojazdy jadące z pierwszeństwem muszę przepuścić i skręcające tramwaje. Bo pojazd szynowy ma tę przewagę nad innymi pojazdami, że jest w uprzywilejowanej pozycji, jeżeli jest w równorzędnej sytuacji. Czyli jeżeli jedziemy drogą z pierwszeństwem, to mimo że tramwaj skręca, ma pierwszeństwo, w odróżnieniu od innych pojazdów. Natomiast jeżeli jest znakiem podporządkowany, no to wtedy tego pierwszeństwa ustępuje wszystkim pojazdom, które są na drodze z pierwszeństwem. A teraz podjeżdżamy Ulicą Franciszkańską, zbliżamy się do skrzyżowania ze Straszewskiego i Zwierzyniecką, no i pojedziemy prosto. Jadąc prosto Zwierzyniecką, mam pierwszeństwo przed innymi pojazdami, innymi, to znaczy nie szynowymi. Pojazdy szynowe skręcające, o tak jak w tej chwili przede mną tutaj skręca i ustępuje mu słusznie kierowca Volvo, mimo że skręca, ma pierwszeństwo. Oboje na ciągu z pierwszeństwem i wtedy skręcający tramwaj pierwszy, a inne pojazdy jako drugie. Natomiast wyjeżdżający tramwaj z ulicy Podporządkowanej, czyli ze Straszewskiego, tego pierwszeństwa nie ma. Teraz patrzę, czy ten pojazd szynowy nie skręca w lewo, bo też miałby pierwszeństwo, ale nie zdąży, bo na razie stoi na przystanku. Skoro stoi, to ja jadę, ale gdyby jechał, to oczywiście, mimo że jadę na wprost, musiałbym mu tego pierwszeństwa ustąpić. A teraz uwaga, pojadę na wprost. Żeby pojechać na wprost, muszę ustąpić pierwszeństwa tramwajowi, który skręca. I dopiero za nim mogę jechać, bacząc na to, czy przypadkiem nie jedzie z przeciwnego kierunku tramwaj skręcający w lewo. Też będzie miał nade mną pierwszeństwo. Dlaczego? Dlatego, że oboje jesteśmy na drodze z pierwszeństwem. Będąc w tej samej sytuacji, sama kwestia skręcania, o jak niebezpiecznie jedzie rowerzysta, a tutaj pani nie w pełni sprawna, na szczęście nie została potrącona. Natomiast wyjeżdżający tramwaj z ulicy Podporządkowanej pierwszeństwa nie ma. No a teraz jesteśmy na skrzyżowaniu pod dworcem, czyli jestem na Westerplatte, z prawej Lubicz, z lewej Basztowa, naprzeciwko Pawia. I te same zasady. Widzicie Państwo znak ustąp pierwszeństwa, czyli ten ciąg Westerplatte Pawia podporządkowany w stosunku do ciągu Basztowa Lubicz. Zwracamy uwagę na skręcające tramwaje. Na razie mamy wyjeżdżający z Pawiej tramwaj. Oczywiście ma pierwszeństwo w stosunku do nas, natomiast musi uważać na pojazdy jadące w ciągu Lubicz-Basztowa. Ale pamiętajmy też, że czasem ten tramwaj trzeba przepuścić. Nawet jak mamy pierwszeństwo, to nie znaczy, że musimy go bezwzględnie wykorzystać, bo czasem są takie sytuacje, w których tramwaje po prostu by nie przejechały bez jakiejś naszej pomocy, więc zwróćmy na to uwagę. Ja przed chwileczką wykorzystałem to pierwszeństwo, tylko pokazując sytuację, natomiast być może, że gdybym nie nakręcał programu, przepuściłbym ten tramwaj. Myślę o sytuacji, która była przed chwilką. Pomagajmy sobie, krótko mówiąc, pomagajmy sobie wzajemnie, ale pierwszeństwo mają pojazdy jadące w ciągu Basztowa-Lubicz i jeżeli jesteśmy na tym ciągu, również przepuszczamy tramwaje skręcające. Natomiast jak byliśmy w tej sytuacji podporządkowanej, przepuszczamy dodatkowo tramwaje skręcające, jadące równolegle do nas czy vis-a-vis nas. Cały czas ten układ, o nim pamiętajmy. No i tutaj mamy jeszcze jedną podobną sytuację. Domykamy pierwszą obwodnicę, jesteśmy pod tak zwanym lotem, czyli skrzyżowanie ulic Basztowej, Długiej i Sławkowskiej.
No i popatrzcie Państwo, ten skręcający tramwaj ma pierwszeństwo, prawda? Oboje na drodze z pierwszeństwem, ja prosto, on skręca, on pierwszy. A jeżeli by pojazdy wyjeżdżały z długiej, z podporządkowanej i ich tory się przecinały, to znowu pojazd szynowy pierwszy, pojazd nieszynowy jako drugi. W ten sposób. No i to cała sprawa, cała kwestia. Przejechaliśmy całą pierwszą obwodnicę. Teraz tylko stosować.
No to mamy nadzieję, że kierowcy chociaż trochę już wiedzą, jak należy zachować się w towarzystwie tramwajów, no ale wciąż nie wiedzą, jak należy zachować się jadąc na zamek błyskawiczny. Mamy tutaj film od pana z Katowic. No, film bawi, ale jednocześnie jest przerażający.
Przerażająca agresja, przerażająca złość, przerażający brak współpracy. W Krakowie jest naprawdę nieźle, a czasem z przyjemnością obserwuję idealne wręcz zachowania. W przypadku, kiedy ten zamek błyskawiczny właśnie można by tworzyć i on jest tworzony. Natomiast to, co przysłał nam kolega z Katowic, no napawa grozą. Popatrzcie Państwo. Po pierwsze, szeryfowie lewego pasa, blokujący ruch. Był jeden, za chwileczkę pojawia się następny. Zdeterminowany, że przypadkiem ktoś nie pojechał tym lewym pasem. No agresja. Szmata jakaś w rękach tego człowieka, nie wiem co chciał, czy nakryć ten samochód, czy, czy zakryć oczy temu jadącemu kierowcy. Notabene popatrzcie Państwo, ile tego korka można by zlikwidować, gdyby równolegle pojazdy ustawiały się obok siebie. Przecież to chyba z kilometr. Nasz widz chce pokazać, że się da i że tak się powinno robić. Notabene, no może troszkę zbyt też agresywnie jedzie do przodu. Ja bym się bał aż tak szybko. No i dzięki temu widać, ile tego miejsca zmarnowali ci kierowcy stojący w korku. Jaka jest złość, jaka jest niechęć do stosowania zasady, którą wydaje mi się w Małopolsce naprawdę udało nam się wypromować. Ślązacy, poprawcie się.
Ale dlaczego kierowcy się tak zachowują? Ja nie mogę tego zrozumieć. Czy jest jakieś wytłumaczenie na takie zachowanie?
Yy, stoję w kolejce. Za mnie proszę, a nie przede mnie. Ustawiamy się jeden za drugim. Zupełny brak pomyślunku, że można te miejsca wykorzystać. Ja wiem, że ci kierowcy wiedzą, że później ten lewy pas się kończy. No i co z tego? No to wykorzystajmy go do końca, a potem wjedźmy jeden w drugi pojazd. Tylko nie w siebie, a przed siebie czy za siebie. Proste. Natomiast ci przyzwyczajeni do stania w kolejkach wymagają tego od innych, no i tak to wygląda. Nieprzyjemnie, agresywnie, bez sensu. No ale jeżeli panowie na Śląsku, czy panie, panowie czy panie w innych regionach Polski zobaczycie taką sytuację, nie traktujcie tego kierowcy jako cwaniaka, tego, który dojechał naprzód kolejki.
Nie rzucajcie się na niego ze ścierką.
Nie rzucajcie się na niego ze ścierką, pozwólcie mu pojechać dalej i przemyślcie to i sami w następnym tego typu przypadku, w następnej tego typu sytuacji pojedźcie obydwoma pasami do końca i wszystko będzie pięknie i nie będzie tej złości, a będą korki krótsze, a będzie się przyjemnie jeździło.
Mam nadzieję, że znak zamka błyskawicznego lada moment wejdzie do przepisów. Są takie zapowiedzi ze strony ministerstwa. Czekamy na to, wtedy nie będzie już żadnych wątpliwości, no i na pewno będzie lepiej.
Subaru życzy zawsze bezpiecznego docierania do celu.